Lokomotywy P K P Cargo zaprzęgnięte do ciągnięcia składów osobowych to nie jest nic nowego. Po dwa tysiące pierwszym roku to już w ogóle była norma, dlatego że jak wiemy wszystkie lokomotywy przeszły pod zarząd P K P Cargo, zamiast trafić do innych przewoźników. W drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku wydawało się, że sytuacja się ustabilizuje, ale niestety braki taborowe powodowały, że cały czas korzystano z lokomotyw P K P Cargo w sytuacji, kiedy brakowało lokomotyw u przewozów regionalnych lub P K P Intercity. Według doniesień medialnych w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przynajmniej w P K P Intercity, ta sytuacja miała się wreszcie zmienić. Ale jak wiemy z rzeczywistości, nic takiego nie nastąpiło. Seria P K P Cargo na ratunek prezentuje składy osobowe ciągnięte przez lokomotywy P K P Cargo.
Skład tego pociągu pojedzie dalej jako pociąg osobowy do stacji Lubań Śląski. Planowy odjazd o godzinie trzynastej czterdzieści cztery. Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację. Pociąg osobowy do stacji Lubań Śląski przez stację.
Czasami wystarczają składy właśnie.